Tego naprawdę. Natomiast to jest gościnny występ i w Łodzi się spotkamy, ale najważniejsi są oni. Ci, którzy wyjdą teraz grać. Srećko Licynas, numer 1 na koszulce. Numer 2 Mariusz Błaszczyk.
Pewno będę powiedział, że przed meczem trochę byłem taki nerwowy, bo jak mówiłeś, to pierwszy mecz na hali przed kibicami i przed wszyscy ludzie, którzy dzisiaj byli na hale. Ale cieszę się, że wygraliśmy. Zobaczyliśmy, że trochę każdy set zaczynaliśmy taki trochę z problemów w przyjęciach, ale na końcu seta było lepiej, no było lepiej, zagrywaliśmy dobrze, mi się wydaje, że ten mecz zagrywaliśmy dobrze. Nasz blok dzisiaj nie był najlepiej, ale drużyna z Turcji bardzo, bardzo, bardzo dobrze atakowała. Ale najważniejsze, że wynik jest 3-1 dla nas. I każdy mecz wygrywamy, bez znaczenia, że to jest oficjalny czy taki przyjacielski. Ale to na pewno dzisiaj to była druga drużyna, inna drużyna, bo w te dwóch meczach, które graliśmy tutaj na hale, to bardzo łatwo wygraliśmy każdy set. Ale dzisiaj, no mówiłem, oni bardzo dobrze grali, bardzo dobrze, ja moim zdaniem, no ja byłem taki surprised, tak, że oni tak bardzo dobrze grali dzisiaj. No, oczywiście, że każdy raz, każdy mecz, każdy raz to może być lepiej, no myślę, że dzisiaj grałem na taki średni poziom. Myślę, że mogę więcej w ataku, więcej na blok, więcej na przyjęcie. Dzisiaj myślę, że najdobry mój element był serwis, zagrywka. No naprawdę, wczoraj było bardzo, bardzo dobra organizacja, bardzo dobre zrobione wszystko, bo i kibice tam za dużo śpiewali, była taka radość. No oczywiście to jest normalnie, mam nadzieję, że tutaj po każdym mecz w domu będę pełna hala i kibice będą cały czas z nami, bo ten sezon będzie bardzo duży, bardzo duży zespoły są, będzie bardzo ciężki. Także mam nadzieję, że wszyscy będziemy razem, będziemy kibicowali Bełchatów PG, nasz Skra.
I muszę trzymać kciuki do wygrania, bo będziemy się walczyli na 100% do złotu.
To był debiut na hali Energia w barwach Skry Bełchatów, bo na tej sali już grałem, wiedziałem, czego się spodziewać. Wrażenia takie, że po prostu cieszę się, że wygraliśmy, to był cel, to był tak naprawdę nasz trzeci sparring z tą drużyną. Wygraliśmy wszystkie trzy mecze. Idziemy w dobrym kierunku, no i tylko czekać na ligę. Znaczy jesteśmy na innych etapach przygotowania, bo wydaje mi się, że Turcy dopiero zaczęli treningi. Ale na pewno im więcej grania, tym lepiej się wdrożymy w nasz system grania i poćwiczymy taktykę w warunkach meczowych. To jest tak naprawdę jedyny sposób, żeby się jak najlepiej przygotować. Na nic nie będę zwalał, na żadne przeziębienia, a biorąc moją dyspozycję w dzisiejszym dniu, to była ona na dość niskim poziomie. No powiem szczerze, nie spodziewałem się, że aż tylu ludzi zobaczę na tym zlocie, na prezentacji drużyny. Dzisiaj na hali na przedsezonowym meczu również widać, że to miasto żyje tą siatkówką i naszym zespołem i to jest bardzo fajne i oby było jeszcze lepiej.
Tak, pamiętam. Bardzo się wtedy cieszyłem, bo to był mój pierwszy zwycięski mecz w tej hali. Całkiem niedawno tak naprawdę, bo to parę miesięcy temu. Cieszę się, że teraz mogę doceniać ten doping, ten fajny klimat, tą atmosferę w tej hali i cieszyć się z zwycięstw tak naprawdę w innej roli, w innej bluzie. Bardzo jestem szczęśliwy z tego powodu. Naprawdę dużo, dużo frajdy mi dzisiaj sprawił ten mecz. Pomimo tego, że to był tylko sparring, to dla mnie zaczyna się tak naprawdę nowa historia i bardzo się z tego cieszę. Tak naprawdę graliśmy z nimi 3 mecze, więc tego materiału jest dosyć dużo. Wiadomo, że dla tych zawodników po przeciwnej stronie ten może mecz był troszeczkę bardziej taki emocjonalny i włożyli więcej siły, więc cieszy to, że te mecze wszystkie były na wysokim poziomie, ale dzisiejszy był z ewidentnie ciekawymi końcówkami. Myślę, że to jest fajny materiał do analizy, jak my się zachowywaliśmy, co zrobiliśmy dobrze, co zrobiliśmy źle. Na pewno to będziemy analizowali. Statystyki na ten moment nie są najważniejsze. Dla nas tak naprawdę i tak każdy atak będzie obejrzany, każde zagranie będzie przemyślane, więc będziemy się skupiali na tych wszystkich trzech spotkaniach, wyciągniemy jakieś wnioski, jak graliśmy w poszczególnych ustawieniach, co możemy poprawić, żeby ta nasza gra była kompletniejsza przed pierwszym meczem ligowym, bo nie ukrywamy, że do tego się tak naprawdę przygotowujemy. Wiadomo, że przed nami jeszcze 3 spotkania sparingowe.
Ale myślę, że te trzy mecze z tym przeciwnikiem będziemy analizowali najbliżej, czyli już w poniedziałek. Na pewno mecze to jest coś fajnego, ale bardziej taka nasza codzienność, tego jest troszeczkę więcej. Dla mnie na pewno ta prezentacja zrobiła duże wrażenie. Tak naprawdę zrobiona z dużą pompą, bardzo fajnie to wszystko wyglądało od środka, od wewnątrz. Cieszę się, że mogłem tam stać i mogłem się gdzieś zaprezentować tym pierwszy raz. Dla mnie był to pierwszy i mam nadzieję, że nie ostatni. Nie, myślę, że nie, że to jest dla mnie tak naprawdę miejsce, w które będziemy jeździli, bo już pojedziemy później w lidze, wtedy będą może troszeczkę większe emocje. Teraz na razie nie ma żadnych, ale wydaje mi się, że jak wejdę na halę już przed tym sparingiem, to może gdzieś tam coś się pojawi, natomiast wiem, że będę wiedział, jak się mam poruszać, bo to jest hala, w której spędziłem ostatnie 10 lat. Mam nadzieję tylko, że wygramy. Tak jak mówiłem, najbardziej się skupiamy jeszcze na sobie. Wiadomo, że do każdego przeciwnika się przygotowujemy, tak jak do dzisiejszego meczu, czy do wcześniejszych sparingowych, natomiast ten mecz w Bydgoszczy nie będzie dla nas najważniejszy, jeśli chodzi o przeciwnika. Będzie dla nas ważny jako dla naszego zespołu, żeby poprawiać naszą grę.
Sympatyczne jak zawsze, natomiast z mojej <laughs> obecności tutaj nie robiłbym jakiegoś wielkiego wydarzenia, bo w takich kategoriach nie chciałbym, żeby ktokolwiek rozpatrywał mój przyjazd tu, bo to nie o to chodzi. Zadzwonił prezes Konrad Piechocki, powiedział, jaka jest sytuacja, powiedział, że potrzebuje człowieka na ten mecz tutaj, pierwszy w tym sezonie, żeby ktoś poprowadził. Zapytał, czy mam czas, powiedziałem, że tak, sprawdziłem w kalendarzu, nic nie miałem innego do roboty akurat tego pięknego dnia, więc wsiadłem w samochód, przyjechałem i tyle. I nie ma co do tego dorabiać jakiejkolwiek ideologii, natomiast prawdą jest to, że ja z klubem, ze Skrą przy okazji tych eventów międzynarodowych współpracuję już chyba 7 czy 8 lat, także jest to szmat czasu. Mieliśmy okazję dosyć dobrze się poznać, dlatego nie było żadnego problemu z tym, żebym tutaj przyjechał. A wrażenia jak zawsze bardzo pozytywne, publiczność bardzo fajna. Nawet nie wiedziałem, że jest organizowane takie przedsięwzięcie jak zlot kibiców, tak? I tutaj właśnie z tego ogólnopolskiego zlotu masa ludzi się wybrała, bo nawet jak przyjechałem do hali, to widziałem numery rejestracyjne samochodów nie tylko bełchatowskich, ale z całej Polski. To jest właśnie fajne takie bardzo integrujące całe środowisko, myślę, ludzi skupionych wokół Skry. Super, mecz do tego fajny, także piękne popołudnie. No jak na 10 dni przed startem ligi trzeba powiedzieć, że nieźle to wszystko wyglądało, ale nieźle też wyglądają inne drużyny, bo miałem przyjemność wczoraj być na Ursynowie na meczu memoriału Zdzisława Ambroziaka. Gdzieś tam jednym okiem podglądam to wszystko, co można znaleźć w internecie, jak drużyny szykują się do grania swoich meczów. Ja myślę, że takim pierwszym wykładnikiem możliwości Danych ekip będzie to, co się będzie działo za tydzień w Szczecinie, bo jest jeszcze tydzień czasu, żeby trochę popracować nad ustawieniami. Dynamika, siła, zdrowie jest, to najważniejsze. Najważniejsze, że wszyscy są zdrowi. Znaczy Skra jest taką marką i takim klubem, że tutaj słabi siatkarze nie trafiają, trafiają tylko dobrzy. Ja myślę, że to widać też na boisku. Ta drużyna naprawdę w takim systemie ludzkim może funkcjonować na bardzo wysokim poziomie, a przez wysoki poziom to ja nawet nie mówię o tym, że będzie walczyła o Mistrzostwo Polski, bo ja myślę, że tutaj oczekiwania w stosunku co do Skry są takie, że co roku się o Mistrzostwo Polski walczy. Natomiast myślę, że w tej Lidze Mistrzów, do której trzeba się dostać do grupy, gdzieś tam Bełchatów zaistnieje troszeczkę szerzej i mi się tak marzy ponownie, żeby dwa polskie zespoły znowu zagrały w finałowym turnieju Final Four, bo to jest taka wisienka na torcie do tego wszystkiego, czym się zajmujemy. No ja myślę, że tu się nic od zeszłego roku nie zmieni, że ta trójka Kędzierzyn, Rzeszów, Bełchatów będzie karty rozdawać w naszej lidze. Kto zagra w finale? Nie, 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 nawet nie będę próbował tego robić, bo to też będzie specyficzny sezon, bardzo podobny do poprzedniego. Skra przegranym jednym setem na koniec odpadła z walki o złoty medal. Ja nie mówię, że to ten mecz tylko zadecydował, bo tak nie możemy tego rozpatrywać, ale takie są fakty, tak wyszło na koniec w ostatniej kolejce. Ja myślę, że tutaj nikogo nie będzie stać na to, żeby jakieś straty ponieść, bo jak ktoś pogubi punkty na początku z tymi teoretycznie słabszymi drużynami, to może mieć problem. Ja coś na koniec chciałem jeszcze, tylko musisz mi podtrzymać mikrofon. Bo ja dostałem taką fajną koszulkę od prezesa Piechockiego. Ja ją pokażę. To nie jest mój rozmiar, natomiast rozumiem, że prezes Konrad Piechocki, teraz zwrócę się bezpośrednio do niego, jako do motywatora, chciałem powiedzieć, że zmotywował mnie do pracy nad sobą, żebym tą koszulkę założył, no umówmy się, na koniec sezonu, już kiedy będą rozdane medale. Prezesie obiecuję, że ja zrobię wszystko ze sobą, żeby się w nią zmieścić. Na razie będzie chodził w niej mój syn. Dziękuję bardzo.